Prowadzący treningi MMA w klubie ReShape Fitness w Zabrzu utalentowany zawodnik Marcin Held już 10 maja będzie walczył o pas wagi lekkiej we francuskim Lyonie. Jego przeciwnikiem podczas walki wieczoru będzie Salahdine Parnasse, jedna z największych gwiazd organizacji KSW. Tutaj mamy do czynienia jednak z prawdziwym kozakiem top of the top, jeżeli chodzi o francuskich zawodników MMA. Jak się przygotowujesz do tego wyzwania, do tego starcia majowego?
No, walka będzie na pewno bardzo trudna. To jest no, nie tylko mistrz KSW, myślę, że to jest jeden z czołowych zawodników na świecie, nie tylko w KSW, tylko myślę, że to jest takie no, spokojnie top 10 w UFC, więc no, muszę się mocno przygotować. Trenuję, odkąd się tylko dowiedziałem o tym pojedynku, trenuję bardzo ciężko u siebie w klubie, w Bastion Tychy. Planuję też wyjazdy do Warszawy, do Poznania, do klubu Ankos MMA. Więc generalnie przygotowania u nas w Polsce, ale myślę, że będą solidne.
Marcin Held ma na koncie wiele walk w zagranicznych federacjach, takich jak Bellator czy UFC. Teraz ma szansę sięgnąć po trofeum na krajowym podwórku. To pięciorundowe starcie jednak nie będzie łatwe. Salahdine Parnasse jest posiadaczem pasów wagi lekkiej i piórkowej. W obydwu tych kategoriach francuski Mbappé nie przegrał ani jednej walki od 2021 roku.